Witam w kolejnym odcinku Polaka w Malezji. Tym razem jesteśmy na początku naszej podróży, czyli na lotnisku. Dlaczego o tym? Jak zawsze mówię, kręcę te mało oglądane filmiki, by pokazać innym, co i jak zrobić. Jak nie naruchać przypału i co można zrobić lepiej, ucząc się na swoich własnych błędach. Może po raz pierwszy lecicie w dalszą trasę, albo nigdy nie byliście w lotnisku w Warszawie. Może szykujecie się na pierwszy lot ever. Może chcecie wiedzieć, jak wygląda lotnisko w Dubaju lub nasze docelowe w Kuala Lumpur. To ten filmik jest dla Was. Więc lotniska. Za każdym razem, jak lataliśmy do słonecznej Malezji, to startowaliśmy z lotniska Chopina, albo jak ja je znam, Okęcie. Na lotnisko oczywiście można dojechać samochodem, jest duży i drogi parking oraz strefa kiss and ride, czyli wjechać, odrzucić podróżujących i zawinąć się w 5 minut. Z dworca centralnego ma być kolejka bezpośrednio na lotnisko, ale tej opcji nigdy nie próbowałem. Jest kilka autobusów z centrum, na przykład 188. To jest najtańsza opcja i całkiem sprawna z uwagi na dedykowany buspas, dzięki któremu nie stoimy w korkach. Jest też taksi i Uber, które są strasznymi zdziercami, szczególnie jak wraca się z lotniska do domu. Lotnisko Chopina jest stosunkowo małe i potrafi być tłoczne, więc dobrze być te 2-3 godziny przed wylotem. Ja wolę czekać przy bramce wejścia na samolot, niż z nerwami przebijać się przez kolejne punkty kontrolne lub stać w kolejce do nadania bagażu. Średnia pojemność Boeinga 777, którym startujemy z Warszawy, to 350 ludzi i zwykle latają one pełne. Więc jak przyjedziecie godzinę przed wylotem, to będziecie mieli kolejkę 100 albo 200 ludzi z bagażami, problemami, pytaniami, a potem ci sami ludzie będą stali do kontroli bezpieczeństwa z tacami, rentgenami, a potem jeszcze będzie odprawa paszportowa. Szansa jest, że jak przyjechali tak późno, to są nieogarnięci i możliwie więcej niż jednej kwestii. Nie chcecie, by ich problemy stały się waszymi problemami. Jak jesteście wcześniej, to mamy 10-15 ludzi przed nami do nadania bagażu. Sprawniej to wszystko przechodzi przez kontrolę i prześwietlenia, no i odprawa paszportowa też idzie gładko. Pro tip. Czeka Was długa podróż. Ubierzcie się wygodnie w coś, co będzie miało kilka głębokich kieszeni. Portfel z paszportem trzymajcie zawsze przy sobie. Zrezygnujcie z wszystkiego, co ma metal w ubiorze. Ułatwia to przejście przez kontrolę bezpieczeństwa, a będziecie przechodzić przez nią co najmniej 2 razy. Buty lepiej by były to trampki lub coś lekkiego piankowego, też bez elementów metalowych. Wtedy nie trzeba ich zdejmować przy kontroli. Miejcie wszystko tak poukładane w bagażu podręcznym, by można było to szybko wyciągnąć i tak samo szybko schować. Na pewno musicie wyciągnąć całą elektronikę na tacę do prześwietlenia, czyli laptopy, telefony, tablety, zegarki, powerbanki, kamerki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko idzie na tacę. Kurtki, płaszcze i wysokie buty oddzielnie i oddzielnie idzie plecak. Natomiast kosmetyki, kremy czy tam produkty do higieny powinny być w jednym woreczku zamkniętym strunowo. Takie woreczki zwykle są dostępne za darmo na lotnisku, są cienkie i słabej jakości, a czasami nie ma ich, bo się skończyły. Więc lepiej mieć swój własny, taki porządniejszy.
Oraz żadnych płynów powyżej 100 ml pojemności, więc będziemy mieli bagaże, dostajemy boarding pass, idziemy na kontrolę bezpieczeństwa. Po kontroli idziemy na odprawę paszportową, gdzie sprawdzany jest wasz paszport i wchodzimy do poczekalni z bramkami wejściowymi na samoloty. Upewnijcie się, że paszport ma jakiś zapas ważności. Do niektórych krajów nie wpuszczą was, jeżeli paszport jest na skraju ważności. W poczekalni są restauracje, maszyny z napojami i sklepy wolnocłowe. Wszystko jest tak 250% droższe niż gdybyście kupowali na mieście. Butelka wody 8 zł za pół litra, batonik 10 zł, talerz pierogów z mięsem 65 zł, a kanapka w pol tylko 25 zł. Trik jest, że płynów nie możecie wnieść, ale potem możecie ich kupić ile tylko chcecie, tak. A jedzenie można wnosić. Szybko nauczyłem się zawsze mieć ze sobą jakiś batonik czy orzeszki, coś takiego, by nie płacić złodziejskich cen na lotnisku. Można też zrobić typowego Polaczka cebulaczka i zapakować sobie domowe kanapki albo kupić coś gotowego w Żabce. No i to jest dozwolone. Co do płynów, na lotnisku Chopina są punkty z filtrowaną wodą, więc bierzemy pusty bidon czy zwykłą butelkę po wodzie i też możemy to wnieść przez kontrolę, a w poczekalni napełnić. W Dubaju mają nawet wrzątek, ale o tym za chwilę. Dlaczego o tym mówię? Bo ostatnio lecąc do Sztokholmu nasz lot został opóźniony prawie 2 godziny. Dojechaliśmy na lotnisko 2 godziny przed czasem i okazało się, że będziemy tu czekać jeszcze 4 godziny. A nie mieliśmy nawet jeszcze śniadania, więc albo przesiedzimy głodni o suchym pysku, aż zaproszą nas na pokład, wystartujemy, osiągniemy wysokość przelotową i dopiero wtedy obsługa zacznie serwować napoje i jedzenie, albo coś zjemy z własnych zapasów, a za zaoszczędzone pieniądze wydamy w Malezji na roti canai i teh tarik. O tych wspaniałościach polecam mój filmik o jedzeniu w Malezji. Zawsze lataliśmy liniami Emirates i tam posiłki i napoje są dobre. Jest też alkohol i nawet w klasie ekonomicznej jest on praktycznie nieograniczony, więc nie musicie kupować piersiówki w wolnocłówce za mało atrakcyjną cenę i ciągnąć z gwinta, gdy stewardesy nie patrzą. Po prostu proście o kolejne whisky z kolą lub lampkę czerwonego wina, które jest całkiem spoko. No i w ten sposób 2 ciepłe posiłki później i 3 lampki winka lądujemy w Dubaju.
Bye bye. Do widzenia.
Tu lekka dygresja. Znam przynajmniej 4 przewoźników, którzy latają do Kuala Lumpur. Jest to Emirates, które w tym roku zrobiło nam trochę niefajniej i nadal bujam się ze zwrotem pieniędzy za odwołane miejsca siedzące premium. Jest też Qatar Airlines z lotniskiem przesiadkowym w Doha. Z Krakowa latają Turkish Airlines z lotniskiem w Istambule. Jest też KLM z przesiadką w Düsseldorfie, a później lecimy 11 godzin, co jest dla mnie najmniej atrakcyjną opcją, bo nie lubię latać. Ostatnio podpowiedziano mi jeszcze Air Arabia z Zjednoczonych Emiratów Arabskich i wyglądają bardzo konkurencyjnie. Ceny biletu kryją się w okolicy 3,5 tysiąca do 5 tysięcy złotych od osoby, w zależności od przewoźnika i ile bagażu chcecie brać ze sobą. I czy rezerwujecie miejsca siedzące z wyprzedzeniem, czy idziecie na żywioł z przydzieleniem miejsc na lotnisku lub rezerwacją elektroniczną dzień przed wylotem.
Zwykle rezerwacja miejsca z wyprzedzeniem to ekstra 100-200 zł od miejsca odlotu, więc możecie zaoszczędzić jakieś 500, 800 nawet złotych, nie wybierając tej opcji. Są też wspomniane miejsca premium z większym miejscem na nogi lub fotele ustawione tylko parami. Koszt ekstra, ale jest wygodniej, więc idąc sloganem zapomnianej już reklamy Wedla, podaruj sobie odrobinę luksusu. Samolot to nie PKS, nie robi przystanków i nie zawsze macie komfort wstania z fotela. Albo z powodu turbulencji, albo zwyczajnie usadzili was w środkowym rzędzie i jesteście przygnieceni ludźmi. A jak już o luksusie, to lądujemy w Dubaju. Po wylądowaniu musimy trochę przejść swoje. Czasem trzeba brać autonomiczny pociąg, który zabierze nas do drugiego terminalu, by w końcu przejść ponownie kontrolę bezpieczeństwa, zanim wpuszczą nas na główny pasaż handlowy z poczekalnią. Lotnisko jest gigantyczne, zdecydowanie luksusowe. Jest to centrum handlowe, gdzie można kupić wszystko od słodyczy i alkoholu przez perfumy, telefony, elektronikę, designerskie ubrania, drony, złotą biżuterię i sztabki inwestycyjne, a nawet luksusowe samochody. Są tu bary i restauracje, jest Hard Rock Cafe, VIP-owskie strefy luksusu, strefa gracza ewidentnie sponsorowana przez firmę Asus. Dla nas taką tradycją jest wizyta w McDonald's. Jest to szczególna frajda dla mnie z powodu tego, że będąc strasznym foodiem nie jem śmieciowego jedzenia, takiego junk foodu. Uważam, że są znacznie lepsze, wysokokaloryczne potrawy niż Big Mac czy nuggets z mięsa odseparowanego mechanicznie. Ale jakoś złożyło się tak 3 lata temu, że wszędzie było pełno ludzi, a w McDonald's było luźno. No i tak zostało. McDonald's w Dubaju ma swoją kafejkę z baristą, który robi genialną herbatę chai. Jest tak aromatyczna jak mało tych, co dostajemy w indyjskich restauracjach w Polsce.
No, cześć z Dubaju. Najlepszy czaj w Dubaju. Polecam w McDonaldzie.
Chyba ogólnie jakość jest po prostu wyższa niż w polskim Macu, mimo że wszystko ma być niby tak samo. Jak mówię, w Dubaju mają także filtrowaną wodę i nawet wrzątek, a zaraz obok maszynę, która sprzedaje nudle w kubku. Tak by można było sobie zalać i zjeść instant ramen, jeśli to jest wasz smak. Mieliśmy tajny plan, by kupić sobie po kubku malezyjskich nudli, wpakować do podręcznego i w drodze powrotnej na lotnisku w Dubaju zjeść ów kluchy. No ale za dobrze nas nakarmili w samolocie i kompletnie nie byliśmy głodni. Nudle wróciły z nami do Polski. Po sprawdzeniu na wielkich tablicach odlotów i przylotów, kiedy jest nasz lot i w której sekcji lotniska mamy się udać, to idziemy do następnej tradycji, czyli automatu z napojami. By dopełnić taką tradycję, która zaczęła się od testu karty Revolut, a skończyło się, że zawsze to biorę. Smak jest nostalgiczny. Przypomina mi, jak kiedyś mieszkałem z rodzicami w Kuwejcie i tam takie napoje były bardzo popularne. To jest różowy, słodki ulepek, zdecydowanie nienaturalnym smakiem.
Coś jak landrynki i coś jeszcze. Zwykle pobyt w Dubaju to jakieś 5-6 godzin. Niestety jest to długo, ale z drugiej strony jest to za krótko, by urwać się z lotniska i pozwiedzać miasto. Więc chodzimy sobie po lotnisku, sprawdzamy złoto, wąchamy perfumy, patrzymy na cuda, jakie tutaj mają. W tym roku czekolada z Dubaju z pistacjami robi furorę i było tego naprawdę sporo.
No, buy this the
Trochę kupiliśmy. Paradoksalnie kupiona dubajska czekolada w Lidlu za 21 zł po powrocie była lepsza od tej autentycznej kupionej w Dubaju za 68. No ale z powrotem na samolot. Jeszcze tylko szybkie sprawdzenie biletów i paszportu i idziemy rękawem do samolotu i tu pierwszy ząg. Patrzę na Boeinga 777 znowu. A płaciłem za czterosilnikowy Airbus 380. Tak, podmienili samoloty, nie poinformowali i nie dali żadnej gratyfikacji. Tu powiem, że Airbus 380 pod każdym względem jest wygodniejszy od Boeinga. Była to jedna z tych bardzo niefajnych niespodzianek zafundowanych nam przez Emiraty. Drugim było, co się stało po wejściu na pokład. Podobno trzeba było wyeskortować dwie osoby z samolotu. Tego świadkiem nie byłem. Ale co się stało później? O, chaotyczne szukanie bagażów ów osób, bo widać, że nie wynieśli ich razem z bagażami. Stewardessy otworzyły wszystkie zasobniki, wyjmowały walizki, pokazywały ludziom, pytały się to, czy to ich, wsadzały z powrotem. Wszystko to opóźniło cały lot o półtorej godziny. I siedzieliśmy przez półtorej godziny w pasach na ziemi, bez jedzenia, bez wody, bez niczego. I też znowu żadnych przeprosin. Kolejny powód, by zabezpieczyć się swoją wodą i jakąś przekąską. No ale co tu robić? Lecimy dalej, kolejne 6 godzin w powietrzu i więcej winka. Lotnisko w Kuala Lumpur do małych nie należy. Są tam dwa terminale, które łączy kolejka, która od 3 lat nie jeździ. Było mi tylko raz się nią przejechać, a tak normalnie są podstawiane autobusy, które zabiorą nas z jednego końca lotniska do drugiego. Będziemy prowadzeni przez obsługę lotniska we właściwym kierunku i tutaj nawet po drodze dostaliśmy super słodkie napoje owocowe i herbatę, ale w Malezji to jest taki standard.
Ah, let's try it. Hello, pink lychee. Oh, yes, yes, yes. Teh ice limau.
Maybe.
Oh,
But sugar, <laughs> sugar high.
thank you. Terima kasih.
Autobusy wyrzucą nas na zadaszonym wejściu na kolejny terminal i tam jeszcze trochę chodzenia i dotrzemy do odprawy paszportowej. Jeszcze zanim przejdziemy przez nią, możemy już kupić sobie kartę prepaid do internetu. Ja utrzymuję trzeci rok ten sam numer w usłudze MyDigi. Ma on darmowe social media i sporo internetu, plus na bieżąco można zmieniać plany przez apkę na telefonie.
Przed odprawą paszportową upewnijcie się, że wypełniliście elektroniczną deklarację wjazdu. Link tego jest w opisie filmu. Trzeba to zrobić, inaczej każą wam stać na boku i wypełniać na telefonie. Byłem świadkiem, jak cofnęli grupkę niemieckich biznesmenów w stanie lekkiego podchmielenia i kazali im wypełniać, a nie szło im to za dobrze. Więc trzeba wypełnić najlepiej dzień wcześniej, najgorzej w miejscu przesiadki, a potem to już jak spłatka. Przechodzimy przez kontrolę, idziemy po bagaż, łapiemy go. Ja w tym momencie robię nura do łazienki, odpinam sobie nogawki od spodni. Taki dobry trik, by brać spodnie, które można przerobić na shorty. Zdejmuję termiczny long sleeve i zostaję w koszulce gotowy na malezyjskie 30 stopni w cieniu. Najlepiej jest mieć już zainstalowaną aplikację Grab na telefonie. Jest ona dostępna na Androida i iOS. I zamawiamy przejazd. Koszt to będzie jakieś 60 do 80 ringgitów. Zależy, gdzie mamy kwaterę. Tu podpowiem, że z nabytego doświadczenia bierzecie kwaterę poza ścisłym centrum. Koszt może być nawet 50% taniej. Wiem, że prestiżowa lokalizacja zaraz obok wież Petronas z widokiem na park wodny to mega gratka, ale kosztuje to jakieś 500-600 zł za noc. Za co można mieć kwaterę gdzie indziej jakieś 100-200 za noc i mniej więcej w tym samym standardzie. A najlepiej jest wziąć Airbnb, tak zwane service apartments. Jest ich mnóstwo, zwykle w kondominiach z basenem, siłownią, restauracjami i tak dalej. I jeszcze można trafić super bonus, gdy jest połączona z metrem. Wtedy jesteście po prostu ustawieni i nic nie jest wam straszne. Pamiętam pierwszy raz, jak wyszedłem z lotniska, czekając na nasz Grab. Tu info, musicie zejść dwa poziomy niżej niż gdzie odebraliście bagaże, żeby złapać graba. I po raz pierwszy poczułem to wilgotne, a też gorące powietrze z kompletnie innym zapachem niż w Polsce, to wiedziałem, że to mi się spodoba. No i tak, jedziemy na kwaterę, gdzie w tym roku spędziliśmy 34 noce za całe 2100 złotych. I mieliśmy właśnie wszystkie udogodnienia typu basen, restauracje i tym podobne. Zobaczymy, co los przyniesie w kolejnych latach, ale chętnie wróciłbym nawet do tego apartamentu. Nauczcie się kilka słów po malezyjsku, to zawsze jest mile widziane. Trzymajcie się z dala od hotelowych restauracji i podobnych pułapek na turystę. Są one drogie i mało autentyczne.
Czekamy na naszego graba. Jest tak zwane przypał
Zjedźcie sobie nasi lemak. Malezyjczycy są bardzo dumni z tej potrawy.
Lekko ciepło.
Napijcie się teh tarik i kopi.
Jak wyjdziesz na słońce, to będzie jeszcze bardziej. O, tutaj wysypane środuły czuwają własnej produkcji.
Dokarmicie jakiegoś kotka. Jest tu sporo kotków, może nie tak dużo jak w Istambule, ale są i są kochane, malutkie i zawsze głodne.
Zaraz po nas przyjedzie jakiś nowy model, jeszcze nie znamy.
No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli Wam się to podobało, to polubcie, zasubskrybujcie, polećcie znajomym. Jak macie jakieś sugestie, wrzućcie je w komentarze. I do widzenia.